Siemanko. Słuchajcie, na początek vloga muszę Wam coś opowiedzieć, bo nie wszyscy mnie śledzą na Instagramie. Też nie wszystkim dam radę odpowiedzieć i wyjaśnić sytuację na Instagramie, więc chciałam Wam powiedzieć o tym, jak moja córka zjadła coś obrzydliwego. A mianowicie sytuacja wyglądała tak, że dałam dzieciom musy w tubce. Ja w ogóle, wiecie, uważam, że musy w tubce to jest bardzo fajna przekąska. Nie za często Zosi je dawałam, ponieważ yy, widziałam, że yy, wcale to dobrze nie wpływa na jej zęby, że tak powiem, yy, ale bardzo je lubi, więc od czasu do czasu je dostaje. I yy, albo my kupujemy musy, albo czasami dostajemy, czy od którejś, wiecie, z cioć, babć, yy, ktoś tam dzieciom taki mus da, owocowy. No i dzieciaki dostały taki mus, ja je miałam w domu yy, i następnego dnia dzieciom je dałam. I normalnie dzieciom mus otwieram i próbuję zawsze odrobinę i dopiero daję dzieciom. Ech, ale słuchajcie, mm, śpieszyłam się, dużo się działo, coś tam w kuchni robiłam ważnego, mi tam prawie coś chyba wykipiało wtedy, nie pamiętam dokładnie jak to było. W każdym razie, wiecie, miałam taką kryzysową sytuację, więc odkręciłam ten mus, dałam dziecku, zajęłam się czymś tam ważnym i słyszę po sekundzie ble! Takie naprawdę, wiecie, okrzyk, że coś okropnego. Zosia rzuca tym musem na stolik, taka yy, zdegustowana i widzę, że źle się czująca, bo ma coś bardzo niedobrego w buzi. I kiedy rzuciła tym musem odkręconym na stolik, to z tego musu wyleciał taki zielony dymek. Ja sobie myślę, o kurwa, to jest naprawdę źle. Więc wzięłam to do ręki, wycisnęłam na chusteczkę, no i zobaczyłam totalnie paskudny widok. To była gruda po prostu e, pleśni, ale takiej pleśni, która, wiecie, jak coś zostaje taki właśnie taki mm, mech pleśniowy, taki, który aż się rozsypuje właśnie na taki zielony proszek. Mm, straszna sprawa. Mus był szczelnie zamknięty, nigdzie po nim nie było widać, żeby gdzieś był rozszczelniony, żeby, wiecie, ta tubka gdzieś była rozcięta. Na pewno nie był też wcześniej odkręcony przez nikogo, bo czułam przy odkręcaniu, że, że to jest moje pierwsze odkręcenie. Nie, nie poszło łatwo, wiecie. Czuć było, że ta zawleczka była dobrze zakręcona. No a mus był zepsuty. I wrzuciłam to na Instagram, oznaczyłam Biedronkę, bo mus był z Biedronki.
Ech, i słuchajcie, to też dziwne, bo to w ogóle była majówka, chyba nawet niedziela w tego weekendu majówkowego, mm, długiego weekendu. I to wrzuciłam to w jakichś późnych godzinach wieczornych, czy nawet prawie już w nocy, bo wtedy miałam chwilę sobie z telefonem dla siebie. E, I w ogóle Biedronka mi na tą relację, gdzie ich oznaczyłam, odpowiedziała w jakimś ultra szybkim czasie, więc też szanowna Biedronko, swoich <laughs> ludzi od social mediów i Instagramów i P R-u i wszystkiego. Dajcie im wolne w niedzielne, późne wieczory. Spokojnie, można poczekać do następnego dnia. E, no ale tak naprawdę no miłe było to, że zareagowali, poprosili o skontaktowanie się, em, czy mogą przekazać to zgłoszenie do biura obsługi klienta, poprosili o mój adres mailowy mm, i dostałam od nich informację, że jeżeli, e, mam paragon, to mi zwrócą za ten mus, bo ja też tam oznaczyłam na Instagramie, wiecie, że tam jest napisane gwarancja jakości, że Biedronka gwarantuje jakość, no jakości ten mus nie miał za dobrej. Mm. No paragonu nie mam, bo to nie ja ten mus kupiłam, tylko go dzieciaki dostały od babci. E, ale też dostałam kolejnego maila bardzo szybko, to właśnie wszystko się działo w trakcie tego weekendu majówkowego, czy tam dzień po, więc byłam bardzo zdziwiona, mile zaskoczona tym, że taka była szybka reakcja. Mm, dostałam, Biedronka mi przekazała pismo od producenta. Pamiętasz, jak zjadłaś niedobry mus?
Do
Jaki był?
szkoły.
Jabłuszkowy?
Tak.
A jak smakował?
Nie.
Nie. Zepsuty był, co?
Tak.
I nawet, słuchajcie, zerknęłam, to jest producent Sokpol Koncentraty.
No.
E, mam tutaj pismo. E...
Oh, no, no.
Co?
No.
Co?
Let, let not
Mhm. Mam tutaj pismo, że sprawdzili, że produkcja odbywała się tego i tego dnia, że zapisy produkcyjne, laboratoryjne, wszystko wskazują, że było mm, ok.
No, not. Nie.
Że i wszystkie musy, czyli cały gotowy produkt jest, ym, ym, przechodzi badania fizyko-chemiczne, mikrobiologiczne, y, że tak samo te tubki przechodzą takie badania i badania szczelności, że wszystko było z ich strony w porządku i okej, ale że chcieliby mi zrekompensować wadliwy mus i wysłać mi musy w ramach rekompensaty. I mam mi podać adres. Jeszcze tego nie zrobiłam, bo się waham, bo wiecie, nie zgłaszałam tego po to, żeby coś dostać, tylko po to, żeby sprawdzili.
Dwie, i, i kolorowe.
Eee, żeby sprawdzili, mm, czy nie było jakiegoś problemu, jakiejś partii zepsutej.
To, to kolor. I, nie, nie.
Eee, ja rozumiem, że firma mi teraz pewnie chce wysłać parę musów, żebym na nowo je polubiła i była przekonana, że są okej.
E, ale nie wiem, jeszcze się zastanawiam, <laughs> czy chcę, czy nie chcę. W każdym razie zmierzam do tego, że nawet jeżeli mus wydaje się ok, ma bardzo długą datę ważności, bo on był bardzo jeszcze długo ważny, przez kilka miesięcy jeszcze data ważności była w porządku. Jeżeli się wydaje, że jest dobrze zamknięty, szczelny, to mimo wszystko, nawet w ogromnym pośpiechu, spróbujcie musu, zanim dacie go dziecku. W każdej sytuacji, nawet jak się śpieszycie, tak jak ja. Tylko oczywiście no nie, nie bierzemy tubki do ust, żeby dziecka nie zarażać ewentualnymi naszymi bakteriami czy próchnicą. Pamiętajcie, próchnica jest zaraźliwa. Mm, tylko wiecie, można wycisnąć odrobinę na łyżeczkę chociażby i spróbować. Także taka to przygoda z musem była, no. Czy lubisz jeść musy w tubce?
Nie.
Nie.
No trwał.
Co?
No moc.
Wybuchnął mus?
Tak.
I co z niego wyleciało?
Moc.
Taki dymek poleciał.
Tak.
No i był zepsuty mus. A Zosia była bardzo dużą fanką musów, już nie lubi.
Jedzie, jedzie, jedzie. Nie no.
Musimy się tym zająć. Wiecie co? Zszyłam to dziadostwo, a to było tak trudne. Wyszło koszmarnie, ale było mi tak to ciężko zszyć, bo wiecie, to jest wielkie, dużo warstw, poza tym ten materiał był tak popruty, że ciężko to było zrobić. No teraz też strasznie jest brudne to od tej kanapy, więc muszę to wyszorować. I gdzieś tu była taka plama od pisaków, zaraz ją spróbujemy sprać. Proszę zobaczyć, plamy mydełkiem galasowym odplamiającym nie zeszły, a słuchajcie, to są plamy od flamastra, który miał być łatwo zmywalny i łatwo spieralny w ogóle. Bardzo dziękuję <laughs> za takie flamastry. Popsikamy to teraz, taki mam jakiś odplamiacz od siostry, podobno jest super hiper, ale też mnie wiele razy zawiódł, więc...
Patrz! Patrz, mama! Patrz.
O, chyba już tak zostanie, Zosia. Chyba już będzie taka plama, wiesz?
Tak.
Mm. Powiem wam szczerze, że tak żałuję, że to uszyłam, ale to jestem cała ja. Znaczy, że zszywałam to pokrycie tej kanapy.
Mi się zawsze wydaje, że jestem taką bohaterką, że wszystko potrafię sama zrobić, że ze wszystkim sobie poradzę, że wszystko <laughs> naprawię, wszystko zrobię sama. Yy, I naprawdę brzydko to zszyłam. Ja wiecie, podstawy na maszynie naprawdę ogarniam. Szyłam sobie sama zasłony, szyłam pościel dzieciom, yy, szyłam worek taki na klocki na przykład Stasiowi, taki, który się, wiecie, rozkłada na taką matę do układania klocków. Yy, no naprawdę sporo rzeczy potrafię ogarnąć, a to tak zwaliłam. Ale to było tak poprute, porwane, no ta kanapa już ma, wiecie, ponad cztery lata. Ech. Więc żałuję tego, bo naprawdę czasami w takich chwilach powinnam odpuścić i albo po prostu wytłumaczyć dzieciom, że to już tak się podarło, że się żegnamy z tym, albo zlecić komuś tą naprawę, żeby jakaś krawcowa mi to ładnie załatała, albo się odezwać do tego sklepu, czy się da kupić sam pokrowiec do producenta tej kanapy. Mm, a ja po prostu, żeby zaoszczędzić trzydzieści złotych, których nie muszę oszczędzać, tylko to jest taka moja natura, to sobie, wiecie, wzięłam to na siebie i nie będę zadowolona z efektu. No ale niestety taka jest moja natura, że nie umiem odpuścić i wszystko próbuję zrobić sama. Chciałam też Wam bardzo podziękować za wszystkie komentarze pod poprzednim filmem, gdzie Wam mówiłam, że chciałabym otworzyć nowy kanał, żeby te treści porozdzielać i w zasadzie wszystkie komentarze są takie, że lubicie ten miszmasz, różnorodność, wszystkie tematy, które poruszam, żeby wszystko zostało na jednym kanale. Więc zgodnie z Waszą sugestią tak będzie i wszystko zostanie, no na pewno na, na ten moment, na tę chwilę na tym kanale. To jest bardzo miłe, że Wam właśnie odpowiada ten miszmasz i, i to, że jest zawsze, wiecie, o wszystkim, o niczym i że to jest po prostu takie życie. Że my się teraz musimy zebrać na spacer, na rowery, na plac zabaw, pokorzystać sobie z pogody, więc nie wiem, czy już później będę miała czas Wam jeszcze tutaj coś się odezwać, więc może na ten moment się z Wami pożegnam i zapraszam Was na następne dni, na kolejne filmy. Mam kilka super przepisów, które chcę Wam nagrać, więc mam nadzieję, że już w najbliższym czasie spotkamy się w kuchni. Pamiętam też o obiecanym czyszczeniu lodówki, czyszczeniu pralki, więc to wszystko się na pewno pojawi właśnie wśród, wiecie, tego mojego miszmaszowego życia. Na pewno wszystkie tematy, które Was interesują, się pojawią. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie i do zobaczenia, do usłyszenia następnym razem. Cześć, pa pa!